Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w piątym już odcinku z gry F I M Speedway Grand Prix dwa tysiące piętnaście. Tym razem widzimy się w Łotwie, na Łotwie, na stadionie Lokomotiv. Po ostatniej gorszej serii teraz wynikałoby, że powinniśmy być znowu gdzieś w czołówce, tak? Bo ostatnio pierwszy byliśmy czwarci, później e, szesnaści, później pię-, piąci i później jedenaści. Ok, przygotowujemy motor, jak to przed każdymi zawodami. <clears throat> Naprawiamy go. Myślę, czy nie przymierzać by się już powoli do przynajmniej delikatnego podrasowania tego silnika, no ale mówię, po, po tych, e, porażkach z silnikiem, które były mm, od Finlandii zwłaszcza, to jakoś tak kup więcej. Dobra, tego oleju możemy trochę kupić. Boję się po prostu mocno go zwiększyć jego pojemność. Obroty niższe, ale lepszy moment obrotowy. Hmm. Kupiłbym coś takiego bardziej podobnego do naszego. No kurde, no to jest chyba... Hmm. No nic. <clears throat> Coś zrobiłem. Chyba nic nie kupiłem, dobra. Hmm. Wszystko naprawione. Jesteśmy na miejscu dziewiątym. Nie dziewiąci. <clears throat> Na miejscu dziewiątym brzmi znacznie lepiej. Jedziemy bez, bez treningu, od razu jedziemy na, na turniej. Zobaczmy intro, jak się bawią w Łotwie kibice.
Tak jak nam na początku silnik.
Zaczynamy zawody. Zobaczmy, jak dziś będą walczyć zawodnicy na torze.
I od razu startujemy w, no, w pierwszym biegu. Także tor jest jeszcze niezniszczony. Tu wszystko zostawiamy. Hmm, dobra. No, jeszcze to tor może być.
W czerwonym kasku Thomas Jonasson. W niebieskim Maciej Janowski.
No jeszcze kobitki, które tam zwykle wychodzą, mają kolory.
Biały kask to Jason Doyle, a żółty Troy Batchelor.
Hmm.
Maciej.
O! Nie wytrzymałem. Długo coś przytrzymał tą taśmę.
Kolejność na mecie. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów.
A chciałem powiedzieć, że zwykle kobiety, które wychodzą na, na pokazywać stanowiska, mają w określonych kolorach do naszych hełmów parasolki. Wygląda to rzeczywiście znaczy zdecydowanie lepiej. No i niestety polecimy gdzieś na, koń, na końcówkę. No, ale strasznie długo przytrzymał tą taśmę.
Od wewnętrznej stoją Niels Christian Iversen, Mikael Jepsen Jensen, Maciej Janowski i najbliżej bandy Nicki Pedersen.
Już, już chciałem, chciałem wyjść jak najlepiej, ale może lepiej sobie jednak odpuśćmy, bo, bo i tak zwykle bierzemy ich na zakrętach. Nawet jeżeli sporo odstaniemy na, na początku.
Wystartowali.
No strasznie długo trzyma tą taśmę.
Łokieć, łokieć. Niels Christian Iversen traci pozycję.
Oj, oj, oj. Mogłem jednak wziąć jakąś rozgrzewkę przed nagrywaniem.
Na prowadzeniu Mikael Jepsen Jensen.
Bo, bo...
Maciej Janowski na końcu stawki.
Dobra, zaraz się rozgrzejemy. Dobrze.
Na prowadzeniu Mikael Jepsen Jensen.
Gdzie trzech się bije, tam czwarty korzysta.
Maciej Janowski na końcu stawki.
Jak na końcu, co na końcu?
To się mogło źle skończyć.
Zaraz nie będę na końcu.
Mikael Jepsen Jensen prowadzi. Niels Christian Iversen wyprzedza. Maciej Niels Christian Iversen wyprzedza rywala.
No. Myślałem, że, że uda nam się wziąć.
Łokieć, łokieć.
Oj, przepraszam.
Niels Christian Iversen spada na ostatnie miejsce. Mikael Jepsen Jensen od startu na prowadzeniu.
Przepraszam pana Iversena. Ale tak miało być. Czy uda nam się wziąć ostatnie okrążenie?
Wejście w ostatni łuk.
Nawet ostatni łuk.
Nicki Pedersen, Mikael Jepsen Jensen.
I, i, i... Jesteśmy drudzy. Tak jest.
Wygrywa. To był fascynujący wyścig.
Dokładnie. Troszkę, no ja niestety jestem dosyć agresywny, ale myślę, że to jest wszystko w granicach, że tak powiem, akceptacji, w co w sporcie walka powinna być.
Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodu. Starcie dwóch dotąd niepokonanych zawodników. Który wyjdzie zwycięsko z tej walki?
Oj, mogliśmy opony zmienić. Kurde, zawsze zapominam o tych oponach. Eee, staram się podkręcić silnik, żeby był mm, po, pomimo zniszczenia, żeby miał te same osiągnięcia, tak?
W czerwonym kasku Andreas Jonsson. W niebieskim Chris Harris.
Czyli do tych podstawowych, żeby, żeby go najlepiej czuć, prawda?
Biały kask to Jarosław Hampel, a żółty Maciej Janowski.
Bo Johnson, Harris Hampel, Polak przy nas.
Wystartowali.
No, jak zwykle zostajemy w tyle, ale
Łokieć, łokieć. Równy start całej czwórki.
na zakrętach dogonimy. No.
Chris Harris.
Mam nadzieję, że nie ma u was na nagraniu tego, że tak się przycina.
Jarosław Hampel wyprzedza Maciej Janowski. Na końcu stawki.
Bo to jest tylko u mnie w grze.
Niebezpieczna sytuacja.
Długi ten tor jest, trzeba przyznać.
Jarosław Hampel wyprzedza rywala.
Co wyprzedza? Nic nie wyprzedza. No, żeby tylko nie, nie wyjechać poza tor.
Jarosław Hampel na końcu stawki. Andreas Jonsson wyprzedza rywala.
Oj, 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 za bardzo się rozpędziłem.
Chris Andreas Jonsson wyprzedza rywala.
Ale dobrze, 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 teraz może...
Jarosław Hampel ostatni.
Teraz możemy kogoś wziąć, no.
Sytuacja zmienia się. Jarosław Hampel wyprzedza.
Albo nas mogą wziąć.
Łokieć, łokieć.
O, psz.
Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę.
Nas, nas mogą wziąć, ale...
Chris Harris prowadzi od początku wyścigu.
Spróbujemy to jeszcze odrobić. No!
Niebezpieczna sytuacja.
No!
Maciej Janowski jest wykluczony.
Ale psz... No dobra, może i ja mu wjechałem, dobra, już nie będę.
Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodu.
Bo to on jechał przede mną i ja powinienem... Powinienem uważać na, na niego, a nie... A nie on na mnie. No nic, chyba spadliśmy z, z fali. Niedobrze, niedobrze się coś się robi. Ale ta ósemka jeszcze, jeszcze do końca turnieju jest jeszcze... O, to jest piąty odcinek, także <clears throat> jeszcze siedem. Także nawet w połowie nie jesteśmy, czyli jeszcze, jeszcze może się wszystko wydarzyć.
W czerwonym kasku Maciej Janowski. W niebieskim Krzysztof Kasprzak. Biały kask to Greg Hancock, a żółty Ty Woffinden.
Także mam nadzieję, że do końca będą emocje. Będziecie ze mną.
Wystartowali. To się mogło źle skończyć.
Tak to zawsze na początku.
Greg Hancock wysuwa się na prowadzenie. Maciej Janowski jest wykluczony.
No, jak mi ścięło. Nie, nie, no kurde, panucki.
Kolejność na mecie. Greg Hancock. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów.
Dobra, już nie, nie mam, nie mam nawet od... Tylko jakiś honor mogę walczyć co najwyżej. Bo to już, już jest zbyt źle, żeby można z tego było jeszcze coś ugrać.
W czerwonym kasku Chris Holder.
Mówię, nie będę tu montował, wyrzucał tych gorszych momentów, no bo dlaczego macie nie, nie wiedzieć, że, że mi nie poszło, tak?
W niebieskim Maciej Janowski. Biały kask to Matej Żagar, a żółty Dzika Karta.
I pokazywać tylko te naj, naj, najlepsze. To nie jest kompilacja najlepszych, tylko moja po prostu gra.
Ruszyli!
O, znowu przytrzymał tą taśmę.
Łokieć w łokieć. Chris Holder wysuwa się na prowadzenie.
Kurna, to słońce w...
Niebezpieczna sytuacja.
No i znowu uderzył mnie, no. By, bydle.
Maciej Janowski, Matej Żagar wyprzedza.
Kurde, no. Wyniosło mnie strasznie. Mówię, jednak chyba ten ten trening przed, przed turniejem będzie
Chris Holder na prowadzenie.
będzie wskazany.
Maciej Janowski ostatni.
No, weźmiemy chociaż jednego, no, nie, żeby nie, nie być zawsze ostatni.
Matej Żagar spada na ostatnie miejsce. Chris Holder prowadzi od... Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę.
Ja rozumiem, że nie mam najlepszego komputera na świecie, ale żeby aż tak, kurde,
Chris Holder prowadzi od początku wyścigu. Dzika karta wysuwa się na prowadzenie.
mi ścinało.
Wejście w ostatni łuk.
No i straciliśmy?
Dzika karta wygrywa.
Nie.
To był fascynujący wyścig.
Ale lipa, lipa panucki.
Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów.
Bez szans na, na, na cokolwiek już jesteśmy, no. Już, już nas nie ma chyba, tak? Czy jeszcze dadzą nam pojechać jeden? A, ale przynajmniej Hampel jest.
W czerwonym kasku Tai Woffinden. W niebieskim kolejność na mecie.
Dobra, pon.
Jarosław to jeszcze uzupełni stawkę wielkiego finału.
Tragedia, tra tragedia, muszę was przeprosić za
Zwycięzcą dzisiejszej rundy Grand Prix jest Tai.
za to, bo, bo znowu, kurde, nam nie poszło, no. Czternaste miejsce. To nie jest to... Nie o takie Polskę walczyłem.
No nic, no nic. Że tak powiem, jest to moja pierwsza gra mm, żużlowa. Może jeszcze się w nią lepiej wdrożymy. I będzie teraz już tylko lepiej, bo już gorzej to ciężko, żeby było. Znowu spadliśmy na jedenastą pozycję. A no znowu, znowu Skandynawia nas, nas wita, tym razem Szwecja. Mam nadzieję, że zrewanżujemy się za, za to drugie Grand Prix Finlandii. Dobrze, w takim razie, tak jak mówiłem, jedno Grand Prix na jeden filmik, nawet jeżeli będzie, że się nie dostaniemy wyżej i będzie trochę krótszy. Także dziękuję wam. Do usłyszenia w następnym odcinku. Myślę, że będą co, co drugi dzień. Jeden dzień będzie jakaś gra, a co drugi dzień będzie właśnie żużel. Także do zobaczenia za, za dwa dni.